Elo ludzie. Słuchajcie, tak was dziękuję za wbicie tych 10 subskrypcji. Dobra, słuchajcie. Przechodzimy do grania z Borysem. Więc dobra. Chodź, połóż się. Chipsy odkładamy. Na razie jeden meczyk. Bo ja gram, Borys. Ja was proszę, żebyście też zasubskrybowali Borysa. Tylko zaczekaj, bo mi net musi wyrobić się. Bo ja mam takiego słabego neta, że to jest, słuchajcie, masakra. Ja tu muszę naprawić.
Będzie człowiek zapraszam.
Dobra. Odezwij się coś, Borys.
Co?
No Borys nieśmiały, słuchajcie, jest. Ja tu sobie, słuchajcie, siedzę normalnie, przeglądam nowy subskrybent. Oj, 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 ja wam to mówię, że to jest coś niesamowitego. Że mam 10 subskrypcji, no słuchajcie, nie wiem, ale mi net nawala. Bo po prostu nie mogę się ruszyć, a Borysowi normalnie nie wiem, co się dzieje. Ja tu się nie mogę ruszyć, ludzie.
Ty się nie ruszasz?
No ja nie mogę, ludzie. Ja nie wiem. Kurde, co się dzieje?
Nie ruszę. Dlaczego przegramy przez ciebie?
No, ja biorę, słuchajcie, ulta.
Bierzesz ulta.
No ulta zabrałem. Minus 6. Nie, zaczekajcie. Ja tutaj... Weź mnie wyrzuć, Borys, najlepiej.
No.
No ja nie wiem, słuchajcie.
Co?
Co się dzieje? A Borys, zaczekaj.
No.
Wyjdź, czy live się dobrze nagrał. To po meczyku zobaczymy, czy się dobrze live nagrał. Jak Borys skończy grę, to zobaczymy, czy się dobrze live, słuchajcie, nagrał.
Ja tu ludzie mam 3 skrzyneczki.
Bo ja nie wiem. No to dobra.
Będę rozwalał pół godziny. Krukiem.
Dobra.
Dobra, dwa pary kluby. Teraz tą Rusek jakby rozwalił, to już by był taki sztos.
Nie no, ludzie, no. Ludzie, ja nic nie mogę poradzić. Że mi tak net.
Powiem wam,
Że mi tak net, słuchajcie.
że chyba umieram. Powiem wam. Ulta mam. Zatrzymam ulta na razie.
Live'a u Borysa nie będzie. Bo nie możemy znaleźć takiej aplikacji na Huawei'a. No, przerwa będzie na jedzenie lodów. Ej, słuchaj, Borys.
No. Ultę na oglądanie telewizji. To będzie trwało mniej więcej jak 16 minut. To poczekajcie sobie spokojnie.
Dobra.
Tymczasem jak będzie przerwa, to dajcie mi subskrypcję. Tymczasem.
Ej, a Borys, jak ty tam, słuchajcie, Borys tu będzie trochę asekurował. Czy nie ma tych lagów żadnych? Czy się wszystko dobrze nagrywa? Jak skończy meczyk?
Ja mam cały czas ulta. Nie wiem, na kogo iść. Powiem, niezła sytuacja tu się dzieje. No, Penę załatwiła mnie.
Dobra, to weź na YouTube.
O, plus 6.
Ej, na YouTube'a weź.
A na co?
Czy się dobrze live nagrywa, proszę. Na YouTube'a, proszę. Ja tu Borysa wysyłam na YouTube'a. Czy się dobrze w ogóle nagrywa?
Ja mam...
No ja nie wiem, jakie ja mam lagi. Ludzie. Dobra,
Gdzie masz w ogóle, Zbyszek?
Co?
Ej, gdzie masz? Gdzie wziąłeś? No nie masz live'a.
Jak nie mam live'a?
No, człowieczku!
Zbyszku.